Dzień dobry Państwu, kłania się Wojciech Dobrzyński, Narodowy Instytut Studiów Strategicznych i kanał NISS T V. Jak widzicie Państwo, ze mną jest znany Państwu Piotr Lewandowski, autor książki Samoleczenie metodą B S M. I dzisiaj będziemy rozmawiać o tym, że prawda nas, że prawda nas wyzwoli.
Nas wyzwoli.
Pamiętajcie Państwo, że ostatnie moje nagrania dotyczyły problemów z tak zwaną energią skierowaną, która szkodzi ludziom, ale również czternastego tego, tego miesiąca była premiera programu, który pokazywał, że energia może również ludziom pomagać, jak energia Ziemi, jak energia kosmiczna. I Piotr do mnie zadzwonił i myślę, że dzisiaj właśnie porozmawiamy też i o takich polach, które można w swoim organizmie uruchamiać właśnie dzięki tej metodzie samoleczenia metodą B S M, aby właśnie korzystać z nich dla swojego zdrowia, uniezależnić się od tej rothschildowskiej medycyny i wreszcie zadbać o swoje zdrowie. Jest takie powiedzenie, które lubię przytaczać: jak chcesz pokonać ten system, to zadbaj o swoje zdrowie. Piotrze, oddaję Ci głos.
Tak, ale aby zadbać o swoje zdrowie, <clears throat> musimy się uniezależnić od współczesnej medycyny, która, jak wiemy, nam nie służy, a często jest wykorzystywana do niecnych celów, nie, za, nie zawsze zgodnych z duchem Hipokratesa. Proszę Państwa, prawda nas wyzwoli. Pamiętacie Państwo, papież to często powtarzał. Każdy się zastanawiał, prawda, no prawda, tak, tylko jaka prawda? To właśnie taka prawda, proszę Państwa, że my musimy się z-, zwrócić do wiedzy, którą nam dał bezpośrednio Bóg I stworzył nas.
Mogę? To ja tutaj jedno zdanie. Zawsze sobie zadaję pytanie, że prawda nas wyzwoli, ale wyzwoli nas od czego? Od właśnie kłamstwa. Od właśnie kłamstwa. Musimy dokopywać do prawdy, do tej prawdy y, absolutnej. Nie, że każdy ma jakby swoją prawdę, tylko do tej, do tego jądra y, prawdy, o czym właśnie powiedział przed chwilą y, Piotr.
Czyli, czyli że do prawdy, <clears throat> którą reprezentuje Bóg, Stwórca nas, który dał nam możliwości leczenia się w sposób absolutnie niezależny i doskonały wręcz, tak jak doskonały jest świat, który Bóg stworzył. Ja tutaj mam cytaty, proszę Państwa, w książce. To są twórcy religii i jest Jezus. I praktycznie tylko Jezus mówi dokładnie o tym, że będziemy stosowali tę metodę. Proszę Państwa, co mówi Jezus? To jest Nowy Testament, Święty Marek, tłumaczenie z greckiego, którym się posługują protestanci i wyznawcy prawosławia. I to jest bardzo podobne też i w tłumaczeniu łacińskim, ale są różnice, które zaraz powiem. Jezus mówi, węże brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi. I to jest wielki skandal dla religii, dla Kościoła, że nie potrafią ludziom wytłumaczyć, że to nie węże będziemy kłaść. Bo <laughs> po co by te <laughs> węże? Czy rzeczywiście węże leczą? No nie. To powinno być zmienione. A na, a na co powinno być zmienione? Nie węże, tylko fale elektromagnetyczne. Bo to by był, <coughs> węże to był tylko symbol. Bo, y, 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 uczniowie Chrystusa nie zrozumieliby, gdy mówił o falach elektromagnetycznych w tamtym czasie. Ale proszę Państwa, mamy to już jest dwudziesty pierwszy wiek i nikt się na tym nie pochyli. A to są niesłychanie istotne rzeczy i to, to jest ta właśnie prawda, która nas wyzwoli. Czy fale elektromagnetyczne brać będą, a co by śmiertelnego pili nie zaszkodzi im. Rzeczywiście, jak się <laughs> zastosuje metodę, to nawet jak ktoś się zatruje, to wszystkie trucizny będą usuwane, bo organizm się będzie odbudowywał na nowo. I wszystko, co złe, będzie usuwał. I teraz jest mowa na niemocne.
Ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Proszę Państwa, na niemocne to na choroby, nie na chorych. Nie na chorych. Na niemocne. No ale to jest tak jak prawosławni się posługują, starsza religia od katolickiej. Na niemocne, na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Pamiętajmy, że Jezus, wyznawcami Jezusa są wszystkie religie chrześcijańskie. Natomiast katolicy się wyodrębni dopiero później i, nie, i też być może, że jest to, jest to pomyłka w tłumaczeniu, a być może jest to zrobione celowo, żeby było na chorych, bo na chorych to już musi być druga osoba. A na niemocne to na choroby to każdy ręce, ręce kłaść będzie. A dobrze się mieć będzie.
Nawet ten chory sam sobie, ten chory zakładający.
Nawet ten chory sobie, sobie położy ręce i będzie, <clears throat> i będzie się leczył, proszę Państwa. I my musimy dążyć do tego, o czym mówił Jezus, żeby wszyscy poznali metodę samoleczenia B S M i mogli się sami leczyć. Proszę Państwa, odkrywcą metody jest Polak Eugeniusz Łuchnas. Ona była odkryta w latach siedemdziesiątych. Ja, <clears throat> ja ją poznałem i napisałem pierwszy skrypt na, na jej temat, poznałem odkrywcę. Zorientowałem się, że metoda również może szkodzić, dlatego zmieniłem ten skrypt. Wydałem swoją książkę, gdzie nie, nie było błędów i nie było informacji, i były niezbędne informacje, żeby była ona <laughs> praktyczna w stosowaniu dla każdego. Natomiast w latach czterdziestych zostało odkryte pole życia, na które ja się powołuję cały czas. Odkrycie wielkie, wspaniałe, wyszła książka, to, y, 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 wydana przez odkrywcę doktora Saxona Bura z Instytutu Yale, które mówi o tym, że my mamy tak zwane pole życia, które buduje i, i tworzy nasz organizm. W ogóle cały świat ożywiony jest budowany na, przez to, że, przez Boga, przez to, że nadał mu pole życia, wykorzystując oczywiście fale elektromagnetyczne do budowy tego pola.
A gdzie powstaje to pole, pole życia? Czy ono jest w nas zakodowane, czy musimy je, że tak powiem, pozyskiwać z zewnątrz?
Ono jest wszędzie. To jest wszechświat.
My dostajemy to jakby od, od wszechświata, od, od Boga, od Twórcy, od, od pole, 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 pole kosmiczne, pole Ziemi i pole, <laughs> pole
Czyli pole kosmiczne, pola kosmiczne te kosmosu.
kosmosu. Natomiast chodzi o to, że oni zbadali na zasadzie różnicy potencjału miejsca chore, tak? Że w tym miejscu, miejscu gdzie na przykład jest rak, jest to miejsce, jest, to, jest pole elektromagnetyczne zachwiane, słabe. Ba, nawet jest tak, nawet jest tak, że proszę Państwa, jeszcze nie ma guza na przykład nowotworowego na piersi, ale już, już proszę Państwa, w tym miejscu, gdzie, gdzie, gdzie ma być, już jest pole elektromagnetyczne zachwiane. Czyli, że pro, pro, po prostu można byłoby wykorzystywać to pole chociażby do diagnozy. Próbowano zrobić przyrządy, nie pozwolono na to. Bo proszę Państwa, dlaczego? Bo przecież logicznie rzecz ujmując, wystarczy wyrównywać to pole elektromagnetyczne i nie będziemy używać żadnych preparatów chemicznych. Nie będziemy potrzebowali większości, proszę Państwa, leków. Budulec tak, do witaminy, sole mineralne, <laughs> ale to zwykle jest w pożywieniu. Musimy usprawnić organizm tylko do tego, żeby wchłaniał te witaminy które, i sole mineralne, które bierzemy z pożywienia. Ale nie musimy nawet <laughs> do, do, dodatkowo dokupywać leków. Czyli co? Nie ma farmacji. Tak? I teraz jest tak. Jeżeli ty możesz się sam leczyć, to w takim razie jesteś zupełnie uniezależniony, a jak dobrze znasz metodę, to nawet nie musisz sięgać po diagnozę, prawda? Dobrze jest mieć diagnozę, dobrze jest pójść do lekarza, bo czasami się jest pomylić, ale proszę Państwa, mając tę książkę, w której opisuję, jak stosować te, te, tą metodę, bo to się tylko, proszę Państwa, kładzie rękę na głowie, na miejscu, gdzie Wojtek pokazał te schematy, schemat <coughs> budowy mózgu, to są ośrodki układu centralnego i wystarczy, proszę Państwa, zakryć taki ośrodek centralny, który na przykład zawiaduje chorą nogą, tak, jest jakiś reumatyzm, czy ręką, one są tu, w tym miejscu, to jest tył, to jest przód mózgu. I widzimy, proszę Państwa, w ciągu dwudziestu minut, jak na przykład rana się goi. I teraz jest następna sprawa. Nikt nie pomyślał i dalej ludzie nie myślą, jak to się dzieje, że Jest zarodek i dziecko z tego zarodka się rodzi, żywy organizm, tak? Czy ja, dlaczego kura jak usiądzie na jajku, to, to z tego wychodzi też żywy organizm? Proszę Państwa, bo do tego, aby to pole elektromagnetyczne było silne i stwarzało nowe życie, czy też odbudowywało nasz organizm, zaraz będę o tym mówił, to potrzebny, potrzebny jest jeden warunek: ciepło i wilgotność. Stałe ciepło i stała wilgotność. To jest w przypadku nas, to jest zwykła wilgotność, <clears throat> którą posiada każdy żywy organizm, także tutaj nic więcej nie, nie potrzeba dodawać, natomiast też jest i, i stałe ciepło. I teraz tak, kura musi posiedzieć na jajku, tak? Mama musi nam <clears throat> nas ponosić te dziewięć miesięcy, żeby powstał żywy organizm. Ale my już jesteśmy żywym organizmem. Więc wystarczy, jak proszę Państwa, na, na ranę, która się nie goi nawet latami, latami podtrzymamy rękę na głowie, to będziemy widzieli gołym okiem, jak rana się goi. Rozumiesz? To samo jest z nowotworami. Jeżeli pani się przypnie i dowie się, że ma guzy piersi, to zanim ona będzie, oczywiście będą kierować ją na biopsję, ale zanim ona pójdzie na tą biopsję, po co ma iść? Niech podtrzyma sobie rękę i będzie i, i guz, guz zniknie. I to bardzo dużo kobiet w, w ten sposób się uratowało, zarówno od operacji, jak i, jak i biopsji, bo biopsja, jak wiemy,
Czyli uruchamia się to pole, pole życia właśnie przez przyłożenie, przyłożenie e, e, ręki i uruchamia się mechanizmy samoleczące, które są zakodowane w nas od urodzenia.
powoduje przy, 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 przez przyłożenie ręki. Od urodzenia i, i, i samoleczące, tak, i powodujące odbudowanie organizmu. Dążymy do takiego stanu, w jakim się powinien znajdować. Bo oczywiście starość nas nie wyleczy, ale <coughs> z nas nie wyleczy, ale będziemy wyglądali tak, jak wyglądamy, <laughs> proszę Państwa, do tej pory może nie, nawet młodsi, no ja mam siedemdziesiąt cztery lata, już to widać <laughs> niestety.
No ale widzę, dobrze się trzymasz.
Ale, ale jeszcze się trzymam. Mimo, proszę Państwa, że mam problemy, bo Facebook mnie, ponieważ głoszę takie według Facebooka herezję, mnie zablokował.
Znowu?
Nie pozwala, ta, Facebook, nie, nie pozwala mi zamieszczać linków w komentarzach nawet z moimi filmami i z, z moją stroną internetową, proszę Państwa. No ta, takie,
No ta medycyna rothschildowska w taki sposób się broni właśnie, przekazując, broniąc przekazywania prawdy, a, a promując kłamstwo.
no broń, broni się, bo, bo a promując kłamstwo i na przykład jest przypadek autyzmu, Gdzie, proszę Państwa, pan, który wyleczył syna z autyzmu, tak twierdzi, jest film, proszę Państwa, jest na mojej stronie internetowej w w w kropka samoleczenie b s m kropka p l, tam w ostrzeżeniu. To proszę Państwa, to odezwało się wielkie towarzystwo bodajże no,
No pewnie jakieś stowarzyszenie od autyzmu, tak?
stowarzyszenie, które stwierdziło, że to niemożliwe, żeby, żeby była taka metoda, nie badając w ogóle tej metody, tylko <laughs> twierdząc, proszę Państwa, żeby, że gdyby tak było, to by wszyscy stosowali to. <laughs> A po prostu <laughs> powinni powiedzieć, że oni się obawiają o to, że nie będą mieli roboty, tak?
To tak jak jest takie po, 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 powiedzenie, że miliardy much nie, nie, nie może się mylić, jak spożywa fekalia, a nie, a nie dobre rzeczy. Tak?
O, no, no, no.
A miliardy much nie może się mylić. Jest taki dowód.
Także, także wszystko, co jest dobre, to, to, to według ich, ich nie jest dobre, bo, bo by wszyscy stosowali, ale nie stosują, dlatego że oni nie badają.
I zniechęcają.
I, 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 a, a żeby było jeszcze fajnie, to P A P dał to jako fake news, to moją wiadomość.
No, cała propaganda jest właśnie innym.
I ten, i ten mój film, tak. No. P A P. Rozumiesz, czyli po prostu,
No ale, ale media są na usługach tych korporacji, więc czemu ty się dziwisz? No musimy to przebijać, po to są właśnie takie media jak moje, no żeby, żeby prawda dochodziła mimo tego, że jest wszędzie blokowana.
no tak, ale no, ale ty też, wiesz, masz problemy i miałeś i pewnie będziesz miał z przekazywaniem prawdy, niewygodnej prawdy.
No, no,
Tak.
no ale na to jestem przygotowany i będę to robił mimo wszelkich przeszkód.
Ale
No. I tyle.
tak, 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 tak.
No. No, powiedz, Piotrze, w takim razie
A, nawiązując do...
właśnie o kilku przykładach jeszcze, bo powiedziałeś o tylko jednym, a ja z tego, z tego co wiem, jest, zresztą na naszej antenie prezentowaliśmy świadectwa osób, które wyleczyły się tą metodą. Ja jestem tego najlepszym przykładem, ponieważ ja stale to stosuję i, i tak, mięśniaka, zresztą każde przeziębienie, każde jakieś, nie wiem, bóle głowy, bóle mięśni, zakwasy, leczę tylko w ten sposób i wychodzę e, e, zawsze, że tak powiem, obronną ręką, więc e, ja, ja to stosuję i, i, i tyle, no ale, ale jest jeszcze więcej przykładów.
A, miałeś mięsaka i ci zniknął. A to jest... No wiesz, no ja prowadzę, prowadzę na YouTube Rozmowy z wyleczonymi z przeróżnych chorób. Jest już ponad sto czterdzieści filmów, czyli sto czterdzieści osób, każda inna się wypowiada <laughs> o różnych chorobach. Niedawno pani, rozmawiałem z panią, ostatni film jaki jest, to jest, proszę Państwa, Piotr Lewandowski T V YouTube. Jak tak wpiszecie, to znajdziecie mój kanał. Piotr Lewandowski T V YouTube. I tam się wypowiada pani, która wyleczyła y, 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 kręgosłup, bóle kręgosłupa. Wyleczyła przede wszystkim jelita, bóle żołądka. Proszę Państwa, wyleczyła bardzo dużo chorób, wyleczyła ciśnienie, poprawiła sobie ciśnienie. No była zdumiona, że wszystko jej zaczęło znikać, jak zaczęła stosować tą metodę. No i też zatoki wyleczyła. Także to, to praktycznie człowiek się cały odbudowuje. O, tym ludziom y, często y, jak y, wypadają włosy, to przestają wypadać. Często prostują się zmiany poreumatyczne w rękach i w nogach. Ciśnienie wraca do normy, także są sprawni. Wzrok się poprawia. Bardzo dużo osób jest też, mówi o poprawie swojego wzroku u siebie i u dzieci. No i może nawiążemy do tych problemów, którzy mają z tym targetowaniem, tak? To jest tak zwanym uderzaniem w, w psychikę człowieka lub też sterowaniem
Taką energią skierowaną właśnie na to.
skierowaną, tak. To, to raczej to jest praktykowane było w wojsku, być może teraz, ponieważ mamy jakby tak zwaną cichą wojnę z, z ludźmi, bo no to jeżeli się propaguje depopulację, no to jakąś broń mają, poza tymi, tą bronią, o której już żeśmy zdążyli się zapoznać. To też i, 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 i inteligentnych, i mądrych ludzi może dotyczyć takie, takie uderzenia w, w sposób, aby nimi sterować, tak? Czy podpowiadać, co mają robić. Proszę Państwa, to również metoda B S M będzie usuwać takie działanie. Po prostu organizm trzeba, wszystko musi dążyć do normy. I jeżeli mamy, nawet jeżeli są fale jakieś elektromagnetyczne, to metoda będzie usuwać, będzie blokować dostęp do mózgu. Bo tak, tak jesteśmy skonstruowani. Więc jeżeli ktoś będzie stosował y, y, tą metodę, albo będzie wyczuwał, że coś jest nie tak, to niech sobie natychmiast ręce przyłoży. Tam wszystko jest opisane w książce. Książka jest ważna i trzeba mieć nowe wydanie, dlatego że jest wiele nowych informacji, żeby komuś coś nie zaszkodziło. Uwagi ogólne trzeba wszystkie znać. One się znacznie zwiększyły. Powiększyło się punkt trzeci. Też wskazania i przeciwwskazania trzeba znać. Proszę Państwa, książkę kupicie w księgarniach Świat Książki i w księgarniach wysyłkowych najlepiej.
Cena się u Ciebie jak zwykle nie zmieniła.
Nie, nie, nie zmieniła się.
Tak.
Ja trzymam małą cenę w granicach trzydziestu złotych. U mnie na stronie można zamówić książkę, jeżeli ktoś mieszka za granicą, to, to, to mu się wyśle i książka za granicę do Europy kosztuje sześćdziesiąt dwa złote. Z wysyłką. A tak to trzydzieści dwa złote, <clears throat> trzydzieści, w granicach trzydziestu złotych z wysyłką dostanie w księgarniach wysyłkowych. No i musimy działać, proszę Państwa, bo nikt nam, tak Państwo widzicie, nawet Facebook się przestraszył, że, że za dużo ludzi będzie się leczyć, a, a szczególnie, że, będzie że będą leczyć choroby nieuleczalne, co bardzo szybko się rozpowszechni, tak, przy o, y, chorobach nieuleczalnych, tak jak autyzm, który przecież wiemy, z jakiej przyczyny powstaje, że
Znaczy, znaczy medycyna rothschildowska w ogóle produkuje choroby.
są, są
Zresztą ta pandemie wszystkie, które wywołuje, to po to, żeby właśnie nas depopulować.
no tak, tak,
Więc musimy znajdować narzędzia właśnie obronne.
się bronić.
I takim jednym z tych narzędzi jest właśnie ta, ta metoda i, i, i książka, która prowadzi nas, że tak powiem, przez te kilkadziesiąt stron i pokazuje, jak się leczyć, jak, jak zapobiegać, jak stosować profilaktykę, na jakie schorzenia, jak trzymać ręce, jakie są przeciwwskazania.
Książka.
No wszystko to jest w tej książce i dodatkowo, o czym jeszcze Piotr nie powiedział, jest załączona płyta C D, która jest to na, nagrania, które właśnie oprócz świadectw jeszcze pokazują właśnie, jak się trzyma ręce i, i dużo, dużo dodatkowych informacji jest również na tej, tak.
Ja pokazuję, jak układać ręce na głowie.
I ona jest oczywiście bezpłatnie dołączana do tej książki, czyli książka plus płyta kosztuje tylko trzydzieści złotych.
Proszę Państwa, jeszcze też prośba do Państwa, bo często Polacy, trudno Polaków przekonać do polskiego odkrycia, ale poszukałem sobie w internecie doktor Saxon Burr, stronę, pewnie się pojawi po angielsku, na pewno jest na, na Wikipedii i Państwo się dowiecie, Więcej o, po tym polu elektromagnetycznym i jak, jak wielkie i wspaniałe odkrycie jest ukrywane od lat czterdziestych.
Piotrze, no bardzo Ci dziękuję za, za wywiad. Jak będziesz miał kolejne świadectwa i kolejne odkrycia, czy ko-, ko-, kolejne obszary, w których właśnie ta metoda może pomagać, to zawsze dzwoń. Nasz kanał jest dla Ciebie, dla Ciebie otwarty. To są, to jest wiedza, którą warto przekazywać, warto ją pogłębiać. I będziemy na te tematy rozmawiać, jak, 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 jak tylko będzie taka potrzeba.
No i tak, bo to tak jak mówię, no prawda nas wyzwoli.
Chcesz jeszcze coś na koniec powiedzieć? Nie?
Wszyscy, którzy znają tą metodę i wiedzą o tym polu elektromagnetycznym i, <laughs> i wiedzą, że można się nim leczyć, a nie y, jakimiś chemikaliami, to proszę Państwa, są wyzwoleni. To sobie dadzą radę, nawet jeżeli nas y, zamkną, czy, czy przymuszą do, do, stos-, będą przymuszać do, do y, stosowania tej medycyny Rockefellerowskiej, to proszę Państwa, każdy się może odwrócić i zostać w domu i, i, i stosować metodę. I da sobie każdy radę.
To bardzo ważne przesłanie. Proszę Państwa, bardzo dziękujemy za uwagę. Bardzo prosimy, subskrybujcie i wspierajcie nasz kanał, bo wszystko to, co robimy, robimy dla Państwa. Jak zwykle życzymy Państwu zdrowia i miłego dnia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Wstań, unieś głowę, wsłuchaj się w słowa pieśni o małym rycerzu.